Dawna Krajowa Piątka będzie drogą wojewódzką. Gmina Pobiedziska gości największe rolnicze targi Europy. Najlepsi polscy juniorzy na kortach Pobiedziskiego Klubu Tenisowego. Nawet 30 milionów złotych może zaoszczędzić gmina Pobiedziska dzięki zmianie ustawy o drogach publicznych. Tym samym zakończyła się batalia o status dawnych dróg krajowych przeklasyfikowanych na gminne. Zgodnie z nową ustawą drogi te zyskają rangę wojewódzką.
Dzisiaj Sejm poprawił swoją wcześniejszą, powiedzmy, ustawę, która jeszcze wcześniej była przygotowana przez ministra Marka Pola. Fatalną ustawę, która mówiła tak, że po wybudowaniu drogi przez państwo stara droga państwowa przechodzi na gminę. Było to kompletnie nierozsądne, bo ta ustawa była dobra na czasy, kiedy nie budowano ESE, kiedy nie budowano autostrad.
Na terenie gminy Pobiedziska leży 17 km dawnej drogi krajowej nr 5, która zgodnie z obowiązującymi przepisami stała się drogą gminną. W podobnej sytuacji są sąsiednie Swarzędz i Łubowo.
Gminy nie byłyby w stanie utrzymywać drogi na poziomie bezpiecznym. Myślę tu zarówno o zimowym, jak również letnim, bo na remont kapitalny gmin nie byłoby stać praktycznie, bo jest to ogromny wydatek, bo kilometr remontu takiej drogi to kosztuje od 2 do 3 milionów. Bo miejscami trzeba również zajrzeć do podbudowy.
Poprawioną ustawę musi jeszcze zatwierdzić Senat i prezydent. Kolejny problem komunikacyjny zostanie rozwiązany już w październiku. Wtedy ma się zakończyć przebudowa ulicy Poznańskiej w Pobiedziskach.
Do tej pory wykonano wymianę, wybudowano praktycznie nową kanalizację deszczową, wybudowano kanalizację sanitarną. W tej chwili trwają prace budowlane związane z ułożeniem nowej nawierzchni asfaltowej.
Prace prowadzone są na prawie 2,5-kilometrowym odcinku ulicy. Po ich zakończeniu miasto zyska alternatywne połączenie z osiedlem Letnisko. To największa gminna inwestycja drogowa warta prawie 6 milionów złotych. Już od ponad 20 lat Pobiedziska współpracują z francuską gminą Montfort. Jest to konsekwencją partnerstwa regionów Bretanii i Wielkopolski. W celu omówienia dalszych kierunków współpracy do Pobiedzisk przyjechał gość z Francji.
Wizytę pana Michela też wykorzystujemy tutaj do uzgodnienia i rozwoju naszej współpracy między miastami partnerskimi Pobiedziska i Markheiden i Montfort. Także w najbliższym czasie, w styczniu, planujemy tutaj wizytę w Pobiedziskach przedstawicieli gmin Markheidenfeld z Niemiec i Montfort z Francji. Wspólnie chcielibyśmy Tutaj dyskutować na temat dalszej współpracy.
Un jumelage, c'est d'abord une signature entre des autorités de ville, mais c'est surtout les rencontres entre associations et même toute la population des villes concernées.
Nasza współpraca dobrze się rozwija. Zależy mi i innym mieszkańcom Montfort, żeby spotkania gminy nie odbywały się tylko na szczeblu władz, tylko żeby zwykli mieszkańcy spotykali się, nawiązywali znajomości i wspólnie spędzali czas.
Parce que, à mon sens, le jumelage, le but ultime des jumelages, c'est que un citoyen européen de France
Pobiedziska, Montfort i niemieckie Marktheidenfeld chcą od przyszłego roku rozpocząć współpracę trójstronną. Największe rolnicze targi w Europie organizowane pod gołym niebem. Agro Show w Bednarach. Prawie 800 stoisk i ekspozycji rozłożonych na kilkudziesięciu hektarach. Ponad 100 tysięcy zwiedzających, a wszystko to w gminie Pobiedziska. Choć samorząd nie jest właścicielem terenu ani współorganizatorem targów, to zyski dla Pobiedzisk z tej imprezy są bezcenne.
Nasi rolnicy mogą praktycznie bez problemu tutaj blisko zwiedzać. Co roku mogą, powiedzmy, umaszynawiać, mogą kupować, podglądać nowe technologie, nowe techniki uprawy. Z niewymiernych korzyści jest również świetna promocja gminy, nie tylko w całej Polsce, ale również poza granicami, bo tu są wystawcy z ponad 20 krajów. Byłem na przykład w Bieszczadach i rozmawiam, a oni mówią, o, Pobiedziska to tam, gdzie wystawa maszyn rolniczych jest. No więc to jest taka świetna promocja. Ciężko by nam było tam dotrzeć z biuletynami, czy z jakąś inną informacją, czy z telewizją. Skoro tu odwiedza tą wystawę ponad 100 tysięcy ludzi, to przez ileś lat już odwiedziło to powiedzmy 1,5 czy 2 miliony ludzi, nie? Więc to się zbiera, że ta miejscowość staje się znaną miejscowością.
Targi AgroShow są również okazją do rozstrzygnięcia konkursów i plebiscytów. Nagrody za najbezpieczniejsze gospodarstwo rolne wręczył minister rolnictwa i rozwoju wsi Stanisław Kalemba. 3 dni zmagali się młodzi tenisiści o tytuł drużynowego mistrza Polski juniorów. Turniej rozegrano na kortach Pobiedziskiego Klubu Tenisowego.
Finały drużynowych Mistrzostw Polski Juniorów to jest taka prestiżowa impreza. Prawo gry mają drużyny, które zakwalifikują się do pierwszej ósemki drużyn w Polsce. Eliminacje odbywają się najpierw na szczeblu wojewódzkim, potem regionalnym, a to są już finały ogólnopolskie. Gra w finałach 6 drużyn, bo 6 drużyn w tym roku uzyskało prawo gry. Przyjechały drużyny najlepsze.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że finał drużynowych Mistrzostw Polski Juniorów w tenisie odbywa się w Pobiedziskach. Jest to bardzo dobra promocja naszego miasta, zresztą zgodna z strategią, którą żeśmy sobie przyjęli, żeby przez sport miasto było również promowane. I myślę, że wszyscy kibice się cieszą, działacze sportowi, że Pobiedziska na kilka dni stają się stolicą Polski młodzieżowego tenisa.
Każdy mecz składał się z 2 rozgrywek deblowych i 4 gier pojedynczych. W finałowym spotkaniu Grunwald Poznań pokonał Warszawiankę. Juniorzy z Pobiedzisk zajęli 5. miejsce.